Hej wszystkim, witam Was serdecznie ponownie tutaj na kanale. Ja jestem Aga, a dzisiaj pierwszy raz w sumie tutaj na kanale zapraszam Was na wrap up, oczywiście majowy, jak żeby inaczej. W maju przeczytałam aż 10 propozycji, z czego jestem naprawdę bardzo zadowolona, bo zazwyczaj czytam tak koło 5, a tutaj taki ładny wynik, więc naprawdę jestem z siebie dumna. Jest sporo tych książek, są to bardzo różnorodne książki, bo w tym miesiącu je różnorodnie miksowałam. Jest kilka książek ze współprac, więc też o nich oczywiście tutaj opowiem swoją oczywiście szczerą opinię. O części tych książek mogliście już słyszeć w poprzednich filmach, gdzie Was też odsyłam po zobaczeniu tego filmu. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli też mnie zasubskrybujecie, zostawicie łapeczkę w górę. I też, uwaga, widzimy się w troszeczkę innej scenerii, w końcu na tle jakichś książek, jakiejś biblioteczki, ogólnie na jakimkolwiek tle, bo do tej pory było wszystko nagrywane na białym, zwykłym tle na ścianie. Dzisiaj macie tutaj kawałeczek, rąbek tajemnicy mojej biblioteczki. Też prawdopodobnie do końca tego roku pojawi się bookshelf tour, no więc jak troszeczkę więcej tych książek uzbieram, bo do tej pory mam chyba ich około 100, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. I lecimy już, słuchajcie, z pierwszą propozycją, którą udało mi się przeczytać w maju, chyba w maju, mam nadzieję, że tak. I jest to, słuchajcie, Tchnienie. Ja akurat słuchałam tej książki w audiobooku, dostałam ją do recenzji i jej recenzję możecie zobaczyć już na moim Instagramie, linki do wszystkich social mediów i do mojego sklepu macie oczywiście w bio, serdecznie Was zapraszam. Słuchajcie, Cegła, cegiełka, bardzo miło mi się ją słuchało w audiobooku. Mamy tutaj thriller erotyk, coś takiego, thriller erotyczny. O niej też Wam wspominałam na tym kanale w jednym z filmów, tylko nie pamiętam już w którym, ale dobra, chyba w Bookhaulu. Chyba w Bookhaulu wspominałam o tej propozycji. Mamy tutaj książkę Sylwii Burks, bardzo, bardzo ciekawą swoją drogą. Na razie może opowiem Wam troszeczkę o fabule, później Wam opowiem o mojej ocenie i o moich odczuciach i tak będziemy sobie robić z każdą propozycją. A więc ta książka opowiada o Soni, 23-letniej dziewczynie, która ze swojego małego miasta Gdyni przyjeżdża do Warszawy na chyba ostatni rok studiów, z tego co kojarzę. I będąc tam na studiach poznaje mnóstwo osób. Niestety teraz już Wam nie przytoczę imion, bo niestety je zapomniałam. Tak to niestety jest. Zazwyczaj jak coś słucham w audiobooku, to zapominam imiona, ale Sonia poznaje tam mnóstwo nowych osób, w tym dwóch facetów. Jak się później okazuje, dowiaduje się o pewnej sprawie sprzed lat. Siostra jednego z mężczyzn, którego Sonia poznaje, zaginęła. Do teraz nie wiadomo, gdzie się znajduje, co się z nią stało. Wszystkie oskarżenia wskazują na byłego chłopaka dziewczyny, która zaginęła, no ale w tej sprawie nic się nam nie wyjaśnia. Sonia postanawia na własną rękę przyjrzeć się tej sprawie, no i robi takie małe dochodzenie. Wszystko zapisuje w swoim dzienniku.
Dochodzi do coraz to mroczniejszych spraw, jeżeli chodzi o właśnie to wydarzenie sprzed lat. Książka naprawdę trzyma w napięciu. Mamy tutaj również chłopaka, przyszłego prawnika, który studiuje prawo, w którym Sonia się zakochuje. I to jest właśnie ten chłopak, który jest podejrzewany w tej sprawie z tą zaginioną dziewczyną. W tej książce mamy też poruszone ogromnie ważne tematy i takie dosyć ciężkie, ponieważ Sonia nie ma najlepiej w swoim domu rodzinnym. Jej ojciec jest alkoholikiem, znęca się troszeczkę nad nią, nad jej mamą. Była ona dla mnie bardzo fajną rozrywką, bardzo fajnie trzyma w napięciu. Uważam, że jest ona godna polecenia. Jeżeli lubicie takie klimaty, to myślę, że będzie dla Was ok. Przyznam szczerze, że to był mój pierwszy thriller, jaki ja przeczytałam w swoim życiu, właśnie teraz w maju, dlatego mówię, że maj jest takim odkrywczym czasem dla mnie. Nie jest to może mój ulubieniec, nie jest to moim zdaniem książka na 5 gwiazdek. Jest moim zdaniem to propozycja na takie 3, 3,5 gwiazdki, czyli taka ok, ale jak widzicie, zapomniałam o niej w trymiga. Minął miesiąc około, odkąd ją skończyłam czytać. Nie pamiętam imion głównych bohaterów, nie pamiętam prawdopodobnie większości różnych zdarzeń, bo jak sobie teraz tak w głowie próbuję przypomnieć, co tam jeszcze było w tej książce, to naprawdę ciężko jest mi sobie to przypomnieć. Nie wiem, czy to się stało dlatego, że słuchałam ją w audiobooku, czy o co chodzi, ale ja już Wam na bookhaulu mówiłam, że prawdopodobnie ta książka będzie przeze mnie czytana jeszcze raz w przyszłości, ponieważ nie wiem, czy ja nie zrozumiałam niektórych wątków, czy to było tak ciężko opisane w książce, ale no po prostu niektóre sprawy do teraz mnie nurtują. No i myślę, że na takie jesienne wieczory taki thriller jak najbardziej sprawdzi się idealnie, plus to, że mamy tutaj jeszcze wątki erotyczne, więc takie, wiecie, połączenie dwóch gatunków myślę, że fajne na początek, jeżeli chcecie się właśnie w te thrillery troszeczkę wdrażać, myślę, że to jest naprawdę fajna propozycja na sam początek. Pewnie jesteście ciekawi, dlaczego moja ocena to 3, 3,5, jeżeli tak zachwalam tą propozycję. A dlatego, że czuję taki troszeczkę niedosyt, jestem troszeczkę zła, albo no coś w tym stylu. Jestem trochę zła, ponieważ odgadłam, kto był jakby tutaj winowajcą w tej sprawie i kto stał za tym wszystkim i praktycznie od początku trzymałam się właśnie swojego zdania i na końcu okazało się, że mam rację. I jak dla mnie w thrillerach nie powinno tak być, powinien być jakiś plot twist i tutaj właśnie tych plot twistów troszeczkę mi brakowało, były po drodze takie mniejsze, ale brakowało mi tej końcówki, a końcówka dla mnie w książkach jest bardzo ważna, bo ona często właśnie obniża albo zawyża u mnie ocenę książek, więc kurczę, to troszeczkę obniżyło moją taką ocenę. Może akurat Wy nie będziecie pewni do końca, kto jest tutaj sprawcą w tej całej sprawie, kto stoi za zaginieniem właśnie tej dziewczyny. Zobaczycie. Jak przeczytacie, zobaczycie, dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy ją czytaliście. Ja lecę z drugą propozycją, którą przeczytałam w maju i zobaczcie, jaka cieniutka. Ta książka ma 191 stron, Szatan z Affair.
Ojejku, autorka oczywiście Hunting Adeline, który mam tutaj i jest to, słuchajcie, prequel do tej historii. Ja Wam troszeczkę o tej książce też opowiadałam w book haulu, czyli w przedostatnim filmie, który pojawił się tutaj na kanale. Fajna, cieniutka propozycja. Niektórzy mówią, że nie na jeden dzień, ja uważam, że na jeden dzień, bo przeczytałam ją w jeden dłuższy wieczór. Jak dla mnie, zobaczcie, przepiękna. Niektórzy mówią, że ona jest bardzo mocna, że naprawdę trzeba uważać, jak się po nią sięga. Oczywiście jest 18+, żeby nie było i tutaj takie naprawdę, naprawdę 18+. Jak dla mnie była ona troszeczkę przerażająca, nie mówię, że nie, była ona troszeczkę obrzydzająca, ale ostatecznie bardzo mi się podobała i ja tej książce dałam, słuchajcie, 5 na 5 gwiazdek i możecie mnie zjeść za to w komentarzach, ale tak jest. To kompletnie trafiło w mój gust. Może całość książki nie była jakaś wybitna, ale końcówka, to jak to wszystko się rozegrało, ona podniosła diametralnie moją ocenę. No po prostu cudowna jest ta książka jak dla mnie pod takim względem emocjonalnym, trzymającym w napięciu. To jest taki troszeczkę horror w sumie bym mogła powiedzieć, ale taki lżejszy kaliber horroru, coś takiego tutaj będziecie mieli. No moim zdaniem świetna. Jeszcze bardziej po przeczytaniu jej chciałabym sięgnąć po Hunting Adeline i myślę, że w przyszłości na pewno i to bliskiej to zrobię, bo to jest taki prequel dopiero, nie? I tę książeczkę możecie przeczytać sobie po Hunting Adeline, przed Hunting Adeline, jak tylko chcecie, możecie ją czytać. Ja ją dostałam w ramach współpracy od wydawnictwa Niezwykłego, za co bardzo serdecznie dziękuję. Jej recenzję macie też u mnie już na Instagramie, więc możecie sobie tam poczytać. Jak dla mnie pięciogwiazdkowa jest ta opowieść i nie sądziłam, że taki gatunek książki może mi się aż tak spodobać i mogę ją aż tak wysoko ocenić. Krótko o tym, o czym jest oczywiście ta książka, żebyście mogli poznać fabułę. Mamy tutaj, słuchajcie, z tego co kojarzę, jak ona się nazywała się, słuchajcie, jak ty się, kochana, nazywałaś? Mamy tutaj główną bohaterkę Sibi, która jest po prostu ikoną. Ikoną. Oczywiście nie pochwalam tego, co ona robi, żeby tutaj nie było. Ona jest świrnięta, ona jest wariatką, ona jest po prostu psychicznie chora i to tak w 100%. Dziewczyna za młodu ucieka z domu i zostaje tak naprawdę na ulicy. Dziewczyna postanawia, że zacznie pracować w parku rozrywki, tak jak mamy tutaj to pokazane. Mamy też pokazane tutaj takiego klauna przeuroczego i w ogóle, więc dziewczyna zaczyna swoją pracę w parku rozrywki, a dokładnie w takim domu dla lalek ogromnym, w którym ona straszy i straszy ludzi, którzy przechodzą przez ten cały domek. I zazwyczaj te właśnie parki rozrywki pojawiają się w różnych miastach w okolicach na przykład Halloween i Sybi ma taką swoją jakby moc, powiedzmy, magiczną, że po zapachu ona rozpoznaje, czy człowiek jest dobry, czy jest zły, czy pachnie, nie wiem, świerkiem, czy pachnie zgnilizną, no różne, różne tutaj są po prostu opisy tych zapachów, więc ona po zapachu ocenia to, czy człowiek jest dobry, czy zły. Bardzo chce wyeliminować wszystkie złe osoby z jej domku dla lalek. Co miasto, to kolejna osoba jedna, która tego dnia zginie, słuchajcie. I to nie w taki normalny sposób, jakiś tam bardziej przyziemny, tylko tutaj mamy opisane naprawdę drastyczne sceny przemocy i morderstw, bardzo drastyczne, więc jak jesteście osobami o słabych nerwach, boicie się takich rzeczy albo nie lubicie po prostu o takich czytać, to nie, to odradzam Wam tą książkę, bo ona jest naprawdę, naprawdę brutalna. We wszystkim pomagają jej oczywiście jej znajomi. Ma takich swoich trzech giermków, którzy jej w tym wszystkim pomagają, pomagają jej zakopywać te zwłoki, pomagają jej w tych morderstwach, łapać te ofiary i tak dalej, i tak dalej. No i mamy tutaj naprawdę po drodze mnóstwo, mnóstwo plot twistów, ale to, co się dzieje na samym końcu, to jest dla mnie po prostu rozwalające. Rozwalające to jest, rozwaliło mnie po prostu tą książkę, ja nie wiem, ja już ją polecam mojej siostrze, bo ja chcę, żeby ona ją przeczytała i jestem ciekawa, jak ona zareaguje na ten plot twist na końcu. I za każdym razem, jak sobie przypominam tą całą historię, to mam ochotę jeszcze raz ją przeczytać, no tylko że już wiem, co będzie na końcu, więc trochę jest to bez sensu, a raczej tego się nie da się tego pominąć. I w tej książce pamiętam naprawdę, naprawdę dużo szczegółów, może dlatego, że ona jest taka cieniutka, ale też zapadła mi bardzo w pamięci i myślę, że to będzie ulubieniec tego roku mój, jeden z ulubieńców. Zobaczymy na koniec roku, bo na koniec roku będę chciała sobie wytypować takich 10 do 20 ulubieńców i zobaczymy, czy ona tam się również pojawi. I kolejną książką, którą udało mi się przeczytać w maju, jest Four Seasons i to jest tak świetna książka od Julity Sarneckiej. Ja ją dostałam również w ramach współpracy barterowej, za co serdecznie dziękuję wydawnictwu Najlepszemu. I mamy tutaj rodzinę Beckettów, mamy hotel, który tak naprawdę istnieje. Jeżeli sobie go wygooglujecie, to zobaczycie, on wygląda naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo drogo i bogato. I tutaj, słuchajcie, mamy no w czystej wersji, w czystym wydaniu po prostu erotyk. Tych erotyków troszeczkę było w tym miesiącu, ale ten naprawdę był bardzo dobrze napisany, był cudowny i na razie może opowiem Wam troszeczkę o fabule tej książki. Mamy tutaj główną bohaterkę Pearl. Nasza główna bohaterka postanawia zostać sprzątaczką w tym oto hotelu i już pierwszego dnia wylewa na swojego szefa napój. Ona oczywiście nie wie na początku, że to jest jej szef, bo została ona przyjęta przez jakąś tam, wiecie, kierowniczkę czy tak dalej. No i słuchajcie, Mason Beckett, który jest właśnie właścicielem tego hotelu, jednym chyba z trzech, bo tutaj mamy trzech braci Beckettów, On ma taką reputację takiego strasznie wymagającego, bezpośredniego mężczyzny, więc byłoby pewne, że on po takim incydencie zwolni tą dziewczynę z pracy, ale tego nie robi, o dziwo. Mamy taką narastającą atmosferę pomiędzy tą pracownicą a jej szefem. Pracuje na niższych piętrach tego hotelu, gdzie sprząta pokoje po prostu hotelowe. I pewnego dnia dowiaduje się, że ma zacząć pracę na ostatnim piętrze, na którym ma swoją siedzibę właśnie Mason Beckett, jego bracia i ogólnie tam dzieją się najważniejsze rzeczy, takie jak jakieś spotkania biznesowe i tak dalej. To najwyższe piętro, gdzie większość pracowników nie ma tam kompletnie wstępu. Mamy osobne kody do windy, która jedzie na to piętro i ona się straszliwie stresuje tym, że ma tam chyba zawieźć jakąś kawę czy coś w tym stylu na jakieś spotkanie. No i tą kawę również rozlewa przy bracie właśnie Masona. I tak między nimi narasta cały czas taka fajna atmosfera. Ona jest taka troszeczkę nieporadna, ale jednak w tym wszystkim jest to wszystko takie, tak to wszystko jest fajnie opisane, że kompletnie to jej wynagradza, kompletnie jej to nie ujmuje. I pomiędzy nimi zaczyna się rozrastać romans. Oczywiście jest to slow burn i to taki naprawdę slow burn. Powoli ten romans tutaj się nam tak uaktywnia, że tak powiem, ponieważ jakieś sceny erotyczne, takie stricte erotyczne, pojawiają się w tej książce dopiero gdzieś na 200 stronie chyba, z tego co pamiętam, już teraz Wam nie powiem, ale no gdzieś one naprawdę daleko się dopiero zaczynają, więc to nie jest taki chamski erotyk, jakby się mogło myśleć, że większość książki jest temu poświęcona. Nie, tutaj mamy bardzo fajną fabułę, plus te właśnie sceny erotyczne, które nie są przesadzone, które są bardzo realne i które moim zdaniem są bardzo fajnie opisane, tak nienachalnie. Więc tą książkę serdecznie Wam polecam, jeżeli lubicie takie klimaty. No dla mnie ulubieniec również chyba tego roku, 5-gwiazdkowa propozycja, bardzo mi się podobała. Zakończyła się w takim momencie, że po prostu to jest koniec. Jak zobaczyłam tutaj właśnie na grzbiecie, że jest to część pierwsza i że będzie jeszcze kolejna i może jeszcze, jeszcze kolejna, to po prostu zwariowałam i przyznam szczerze, że chciałabym mieć patronat nad drugą częścią, bo dla mnie to jest arcydzieło. Dla mnie to jest tak fajnie napisana książka, wiecie, wy z niej jakoś nie wyniesiecie mnóstwo wartości i tak dalej, coś wyniesiecie, ale ona jest tak przyjemna, tak fajnie napisana, tak lekko napisana, tak szybko napisana. My tutaj nie mamy opisanych 5 lat, wszystko to się działo. Nie, my mamy na przykład pierwszy rok opisany albo pierwsze kilka miesięcy i później autorka nie boi się napisać na przykład 3 lata później, czy coś w tym stylu. Nie ma takiego naciągania w tej książce. Ja przeczytałam na początku jakieś pierwsze 30 stron i tam się już tyle wydarzyło, że byłam po prostu pod ogromnym wrażeniem. W tej książce cały czas praktycznie coś się dzieje. Ma ona mnóstwo plot twistów, jest ona tak fajnie skonstruowana, że po prostu serdecznie Wam polecam. Pokazuje problem taki bardzo ważny, który się pojawia właśnie w związkach, jak ograniczenie siebie, jak mogę to ująć, Taki problem się tutaj pojawia, jak gdy bierzemy dobro drugiego człowieka nad swoje na przykład, nie? Dobro drugiego człowieka nad swoje bierzemy i no to też takie nie jest do końca. Nie wiem, jak to opisać. Jak będziecie ją czytać, to na pewno zobaczycie, o co mi chodzi, bo jest tutaj jeden taki ogromny problem. Jest tutaj problem podejmowania decyzji i główna bohaterka podjęła pewną decyzję, która niosła za sobą no niestety mnóstwo, mnóstwo nieprzyjemnych sytuacji. Więc tak się prezentuje ta książka. Mamy tutaj też temat zaufania do drugiej osoby, no różnorodne tematy. Serdecznie Wam polecam, czytajcie, błagam Was. I ja nie wiem, dlaczego o tej książce jest tak cicho w internecie. Naprawdę nie wiem dlaczego, bo ona jest cudowna. Jest to delikatna cegiełka, chociaż taka do przetrawienia, ale czytajcie, błagam Was, czytajcie. Nawet z mojego polecenia, jak lubicie takie historie, no myślę, że Wam się spodoba. Lecąc dalej z tym, co przeczytałam w maju, udało mi się przeczytać Chłopak, który okradał domy i dziewczyna, która skradła jego serce. Mamy tutaj, słuchajcie, bardzo fajną powieść, 15+, mega przyjemną. Opowiada ona o chłopaku, a w sumie o dwóch braciach, o Samie i o, już nie pamiętam kim, jak on się nazywał, ale opowiada ona o Samie, który gdy był młody, musiał opuścić swój dom. Wylądował tak naprawdę na bruku i stwierdził, że będzie okradał domy. Będzie się włamywał do domów, bardzo dobrze opracował zamki w drzwiach, by się móc do tych domów włamywać. No i w tych domach zazwyczaj spał, okradał, sprzedawał rzeczy, które tam znalazł. Różne rzeczy robił, byleby przeżyć, objadał lodówki i tak dalej. Oczywiście w domach, w których nie było ludzi, którzy wyjechali na przykład na jakieś wakacje albo opuścili swoje domy na jakiś czas, więc tak on żył. Robił to razem ze swoim starszym bratem, który niestety chorował na autyzm i sam bardzo, bardzo się o niego troszczył. Jest tutaj pokazana historia ich od maleńkości, od tego momentu, jak mieli tam chyba po kilkanaście, kilka lat. To jest fajne w tej książce, że pokazuje miłość rodzeństwa do siebie. Nawet jeżeli brat jest młodszy, to dba o tego starszego, chorego brata, co jest bardzo, bardzo fajne w tej książce. Bardzo przyjemna, mega otulająca historia, taka też życiowa. 15+ myślę, że jak najbardziej tutaj. Mamy też delikatny wątek taki romantyczny, takiej młodzieńczej miłości, że tak powiem. To też jest tutaj bardzo fajnie opisane, tak lekko. No i słuchajcie, ta książka ode mnie dostała też bardzo wysoką ocenę, bo chyba 4 na 5 gwiazdek z tego co kojarzę, albo 4,5 nawet. Polecam Wam serdecznie, jeżeli chcecie sięgnąć po coś takiego dla młodszych czytelników, myślę, że to będzie jak najbardziej fajna opowieść. I teraz lecimy z książkami, o których mogliście już słyszeć na tym kanale, ponieważ nagrałam film 7 książek w 7 dni i to właśnie będzie te 7 książek, więc o nich opowiem tak naprawdę pokrótce. I mamy tutaj tak, w takiej kolejności jak czytałam: Heartstopper 2, Ja mam już za sobą właśnie tą pierwszą i drugą część. Bardzo, bardzo jest to fajna, miła, otulająca, urocza opowieść. Oczywiście jest ona pisana komiksem i ma przepiękne ilustracje. Tą książkę oceniłam 5 na 5, jednak wątpię, że ona trafi do moich ulubieńców. Jest po prostu taka bardzo miła, bardzo taka spontaniczna w sumie książka, bo ją przeczytacie w maksymalnie takie 30 minut, 40 minut, coś takiego, z takim napawaniem się tą historią, więc bardzo serdecznie Wam ją polecam, sięgnąć ogólnie po całą tą serię. Ja mam już zamówioną trójkę, u siebie mam czwórkę i za kilka dni domawiam piątkę, żeby móc już dokończyć tą serię. Bardzo serdecznie Wam polecam. Słuchajcie, jak ktoś jeszcze nie czytał, jest to historia opowiadająca o dwóch chłopakach, którzy się w sobie zakochują i mamy tutaj pokazaną całą ich drogę, całą historię, z czego jeden z nich wie, że jest homoseksualny, a drugi nie jest tego pewien, więc tutaj jest taki problem troszeczkę, żeby się wyautować, żeby się słuchajcie, ujawnić z tym, żeby poznawać siebie, żeby zobaczyć ten proces, jak to wygląda u osoby, która nie wie, jak się ma określić. Myślę, że na czerwiec idealna, ponieważ czerwiec jest miesiącem Pride i z tej okazji też prawdopodobnie nagram Wam taki filmik, w którym czytam same książki właśnie opowiadające historię osób homoseksualnych, więc to będziecie mogli zobaczyć u mnie na kanale, bo kilka takich książek mam. Przede wszystkim mam na przykład taką książkę tutaj, Krok od Ciebie, i to jest, słuchajcie, świeżutka premiera, więc mam nadzieję, że ją widać na tym nagraniu. Miejmy taką nadzieję. Więc to jest pierwsza propozycja, którą przeczytałam w tamtym maratonie. No i kolejna książka, którą przeczytałam w maju. Oceniam ją 5 na 5, więc jak widzicie, te oceny dzisiaj są bardzo, bardzo wysokie. I kolejną książką, którą przeczytałam i dałam jej również 5 na 5 gwiazdek, jest Taylor Swift Podróż przez wszystkie ery od wydawnictwa Znak. Ja ją dostałam również w ramach współpracy. I słuchajcie, jest to cieniuteńka propozycja, bardzo ładnie wydana, z pięknymi ilustracjami. Opowiada ona o życiu Taylor Swift, o erach, jakie ona przechodziła. Mamy tutaj nawiązania do jej teledysku. Dowiedziałam się bardzo sporo różnych rzeczy o tej właśnie piosenkarce i powiem Wam szczerze, że troszeczkę się do niej zbliżyłam, bo nigdy jakoś z Taylor nie byłam blisko, a po tej książce powiem Wam, że mocno ją polubiłam. Oceniłam ją, tak jak mówię, 5 na 5 gwiazdek. Nie będę się rozwodzić jakoś bardzo na jej temat. To jest po prostu biografia razem z takimi różnymi przemyśleniami. Fajna książka, żeby sobie czytać nawet po jednym rozdziale dziennie, tak mi się wydaje. Ja ją pochłonęłam w jeden dzień, więc jak wolicie czytać, tak możecie sobie ją rozłożyć. Następnie przeczytałam dylogię, bo myślę, że to jest dylogia, jakoś nie doszukałam się trzeciej części. Czy to sen oraz To nie był sen od Natalii Klewicz. I jeżeli oglądaliście poprzedni film, no to wiecie, że ona mi nie podpasowała za bardzo. Tej książce dałam 3,5 gwiazdki, tej dałam 3 i tak myślę, że to są troszeczkę zawyżone oceny.
Jakbym na dzień dzisiejszy miała im dawać oceny, to tej bym dała 3, a tej bym dała 2,5. Są to cienkie bardzo propozycje, stąd też znalazły się właśnie w tamtym wyzwaniu 7 książek w 7 dni. Mamy tutaj historię Łucji, która ma bardzo ciężko w życiu, przechodzi ataki paniki, leczy się u psychiatry, ma koszmary, ma bardzo realistyczne sny, które jej się mylą z rzeczywistością nieraz. Pewnej nocy w swoich snach spotyka Nikodema, czyli chłopaka, który totalnie jej zawraca w głowie. Na początku myśli, że to jest jak zwykle jeden realistyczny sen z jakimś przypadkowym chłopakiem, ale okazuje się, że nie. Chłopak zaczyna się pojawiać w każdym jej śnie. Za każdym razem, gdy ona śpi, ma sen właśnie z tym chłopakiem w różnych okolicznościach. W parku, w klubie. Później on ją zaprowadza do swojego domu, pokazuje jej album ze zdjęciami, w którym okazuje się, że chodzili razem do szkoły. I tak dalej, i tak dalej. Nie chcę Wam tutaj aż tak spoilerować. Historia naprawdę ciekawa, miała potencjał, dlatego tą część pierwszą oceniłam na 3,5 gwiazdki, takie 3, 3,5, bo mi się serio podobała. Troszeczkę nudnawa już na końcu, ale stąd też taka moja ocena, ale słuchajcie, dwójka niestety to nie był sen. No, jak dla mnie zakończenie przeważyło, stąd taka niska ocena. Książka nam się urywa w jednym momencie, gdy ja chcę więcej, książki już nie ma i ona się ucina. Więc to mi się bardzo nie spodobało, to też zaniżyło moją ocenę. Szkoda, bo miałam straszne aspiracje na te książki i bardzo w nie wierzyłam. Tą, no niestety bym poprawiła, dorobiłabym, dopisałabym przede wszystkim inne zakończenie, albo takie same zakończenie, ale troszeczkę bym je rozwinęła, bo ono jest naprawdę ucięte. Kto czytał, ten prawdopodobnie wie, o co mi chodzi, więc te dwie książki udało mi się przeczytać jeszcze w maju. Przedostatnią książką, którą mi się udało przeczytać w tym miesiącu, jest książka od Joanny Balickiej i to jest moje pierwsze spotkanie z tą autorką, Co wyszeptał nam deszcz. O tej książce było strasznie głośno na TikToku i ogólnie na różnych mediach. Ona jest też taką fajną, cieńszą, przyjemniejszą propozycją, 15+, więc jak widzicie, są tutaj dwie przynajmniej książki, jak nie więcej 15+. Historia bardzo ciekawa. Mamy tutaj Oliwię i Reina. Oliwia i Rain się przyjaźnią ze sobą i gdy są młodzi, nawiązują taką przysięgę, taki pakt, że nigdy się w sobie nie zakochają. Pewnego dnia Rain dostaje propozycję od wytwórni muzycznej, która chce z nim podjąć współpracę, ponieważ Rain rapuje, zajmuje się muzyką, no i zgadza się na tą współpracę, w związku z czym musi wyjechać do Nowego Jorku, czyli bardzo daleko od swojej najlepszej przyjaciółki Oliwii. Oliwia w podobnym czasie dowiaduje się, że jest chora na raka, ale nie mówi o tym swojemu przyjacielowi, bo myśli, że będzie jeszcze na to okazja. Jednak Rain bardzo, bardzo zatraca się w swojej karierze, ma też różnego rodzaju swoje problemy, no i nie widują się przez bardzo Przez bardzo długi okres się nie widzą. Oliwii stan zdrowia się pogarsza, więc postanawia się z nim spotkać i powiedzieć mu o chorobie. No i tak wygląda ta historia. Historia jest bardzo wzruszająca, na pewno jest ciężka, nie jest to łatwa historia. Dla osób, które zmagają się z rakiem lub inną śmiertelną chorobą, będzie to ciężkie. Tak samo dla osób, których bliscy chorują na śmiertelne choroby, naprawdę będzie to ciężka dosyć historia. Ciężko mi jest ją ocenić, dałabym jej takie 4, 3,5, coś w tym stylu. Nie jest to dla mnie piątkowa propozycja, moim zdaniem jak na tak ważny temat jest troszeczkę ucięta, jest troszeczkę za krótka, mogłaby być po prostu dłuższa. Więc moja taka końcowa ocena, myślę, że możemy dać jej 4 na 5 gwiazdek. I już ostatnią książką, którą przeczytałam w maju, jest Katalog Myśli i ja tą książkę czytałam dosłownie przez cały maj, bo ja sobie ją czytałam po kilka rozdziałów dziennie. Jak widzicie, ona jest bardzo cieniutka. Propozycja, którą dostałam do zrecenzowania, recenzję macie już na Instagramie, linki macie wszystkie w opisie, więc serdecznie zapraszam. Propozycja od Joanny Majchrzak od wydawnictwa Najlepszego. Bardzo fajna książka, skupiająca się w bardzo dużym stopniu na problemach związanych z miłością, zaakceptowaniem siebie, na niewywoływaniu na sobie presji. Oceniłam ją 4 na 5, ponieważ jak dla mnie było za dużo tutaj tematu właśnie było za dużo na temat miłości, a ja jakoś w tym czasie nie potrzebowałam, jak ją czytałam, czytać akurat o miłości, bo u mnie było wszystko po prostu ok w tej kwestii. O tym też mówiłam na filmie 7 książek w 7 dni, więc tam jeżeli chcecie usłyszeć o niej więcej, to sobie zaglądnijcie. Polecam każdemu. Przede wszystkim polecam osobom, które są zranione przez miłość, bo ta książka w dużej mierze właśnie opiera się na tym temacie. Opiera się również na tematach presji, samoakceptacji siebie, na tym, kim jesteśmy, jaką rolę pełnimy w życiu, jaki jest nasz cel i tak dalej, i tak dalej. Fajne, krótkie, szybkie rozdziały do przeczytania codziennie, nawet po jednym możecie sobie czytać, kalkulować sobie to, przemyśleć te słowa. Naprawdę serdecznie Wam polecam, jeżeli potrzebujecie, no to ta propozycja myślę, że jest jak najbardziej dla Was. I to by było na tyle już w tym filmie. Dajcie znać, jak Wam się takie wrap-upy podobają, co bym mogła zmienić, bo to jest mój pierwszy taki wrap-up, pierwszy taki film, więc jestem otwarta na różne sugestie i zapraszam Was do dyskusji oczywiście w komentarzach. Dajcie znać, ile to Wy książek przeczytaliście w tym miesiącu i jakie to były książki. Czy czytaliście może te propozycje, które ja pokazałam w tym filmie i co o nich sądzicie. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję, że wytrwaliście tutaj do końca. Jeżeli jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę lub subskrypcji, to serdecznie Was do tego zapraszam, ponieważ to jest dla mnie bardzo podbudowujące. No i co? Do następnego filmu. Mam nadzieję, że niedługo. Buziaki, pa pa!